Wielki Post. Pierwsza niedziela Wielkiego Postu stawia przed nami obraz pustyni. Z Ewangelii według świętego Marka. Zaraz potem poprowadził Jezusa Duch na pustkowie, gdzie nie było ludzi, tylko dzikie zwierzęta. Tam przez 40 dni był kuszony przez szatana. Potem przystąpili do niego aniołowie, by mu usługiwać. A kiedy Jan został uwięziony, Jezus udał się do Galilei. Tam dalej głosił Bożą dobrą wiadomość i nauczał. Czas ustalony przez Boga dopełnił się. Właśnie przybliżyło się do was Królestwo Boże. Opamiętajcie się więc i zaufajcie dobrej wiadomości o Bożym Królestwie. Jezus przebywający na pustyni. Jezus, który pokonuje szatana. Jezus, któremu służą aniołowie. Jezus, który przygotowuje się do swojej publicznej działalności. To Jezus, który pokazuje każdemu z nas, że życie nasze ma sens. Że wszystko to, z czym musimy się zmagać każdego dnia, ma sens. Bo Jezus widzi, Jezus słyszy, Jezus wypowiada słowa, które mają nas umocnić. Jezus towarzyszy nam swoim przykładem i pokazuje, że czas Wielkiego Postu to czas szczególnego zmagania. To szczególna walka o to, co najważniejsze, o zbawienie. Cały Wielki Post ma na nowo obudzić w nas to pragnienie bycia dzieckiem Bożym. Ma przypomnieć nam, że każdy z nas przez sakrament Chrztu Świętego stał się dzieckiem Bożym. Ma obudzić w nas wiarę, a więc ma zmotywować każdego z nas do myślenia. Kościół daje nam ten fragment Ewangelii według świętego Marka, aby wskazać właściwy kierunek, żebyśmy nie zagubili się w swojej codzienności. Jezus po swoim chrzcie w Jordanie udaje się przynaglony Duchem Świętym na pustynię, aby tam najpierw przez 40 dni, modląc się, toczyć niejako walkę z szatanem.
Jezus, który przebywając na pustyni doświadcza służby aniołów, przygotowuje się do swojej publicznej działalności, którą rozpocznie od powołania uczniów. Dobrze przygotowana i zaplanowana misja nauczania przynosi piękne Boże owoce. Tak samo czas Wielkiego Postu. Dopiero co rozpoczynamy ten święty czas, dlatego warto przyjrzeć się swoim postanowieniom. Czego oczekuję od tego tegorocznego Wielkiego Postu? Powrotu do tego, co było? A może oczekuję nawrócenia, zmiany myślenia, troski o to, co będzie. Ale spójrzmy w tym kluczu, o którym mówiliśmy, na Jezusowe oblicze, które nam w tym roku szczególnie towarzyszy. Jezusowe oblicze, które staje się dla nas podporą, umocnieniem i wsparciem. Co Jezus widzi? Będąc na pustyni, jak słyszeliśmy, przebywał razem z dzikimi zwierzętami. A więc wrócił niejako do czasu ogrodu Eden, raju. A więc pokazuje, że pierwotne wezwanie do świętości dla każdego z nas jest zaproszeniem do tego, aby świętość zdobywać każdego dnia. Jezus, będąc na pustyni, widział Ciebie. Widział Ciebie, który jesteś zabiegany. Widział Ciebie, który nigdy na nic nie masz czasu. Widział Ciebie, która zmęczona codziennymi obowiązkami i sprawami przysypiasz na modlitwie. Widział także tych, którzy upadają w grzechy, nałogi, ale widział także tych, którzy powstają z tych upadków, aby słabo, ale iść do przodu. Jezus, będąc na pustyni, widzi Ciebie, który także jesteś kuszony przez szatana tego świata, który próbuje za wszelką cenę odebrać Ci radość życia. Co Jezus słyszy? Będąc na pustyni, słyszy kuszenie szatana. Jeśli jesteś Synem Bożym, jeśli jesteś Synem Bożym, możesz wszystko, jeśli oddasz mi pokłon, jeśli słyszy także i wszelkie słowa przekleństwa, które płyną z ludzkich ust.
Słyszy także dziś urągania i upokorzenia. Nade wszystko słyszy cierpienie każdego człowieka, który nie potrafi przyjąć swojego codziennego krzyża. Słyszy Twój śmiech i słyszy także niejako Twoje łzy. Co Jezus mówi? Opamiętajcie się, nawróćcie się. Czas się dopełnił. Nie można żyć cały czas nadzieją, że jutro będzie moje, jutro będzie nasze. Tylko dziś, tu i teraz. Jezus wypowiada te słowa w Twoją stronę, aby umocnić Ciebie, aby dodać Ci odwagi, że także i Ty masz głosić. Masz głosić to nawrócenie. Masz wzywać do przemiany. Jezus, wypowiadając słowo, mówi do Ciebie po imieniu, bo zależy Jemu na Tobie. Zależy Jemu na Twoim zbawieniu. To najważniejsze. I co Jezus odczuwa? Odczuwa Twój lęk, Twoją niepewność. Czy dasz radę? Czy podołasz tym postanowieniom, zobowiązaniom? Czy podołasz swojej codzienności? Dlatego niech ta dzisiejsza pierwsza niedziela Wielkiego Postu, niedziela pustyni, ale także niedziela wyruszenia, by głosić Ewangelię, wzywać do nawrócenia, stanie się szczególną okazją do tego, abyś, wpatrując się w Jezusowe oblicze, pełny odwagi i siły, wkroczył w ten czas Wielkiego Postu i pamiętał o tym, że z Jezusem zawsze zwyciężymy. Dlatego niech to święte oblicze, Jezusowe oblicze, rozjaśni mroki naszego życia. Panie, rozjaśnij nad nami swoje oblicze, swoje święte oblicze i zostań z nami, Panie, na większą Twoją chwałę.